Hej, zostałem opiekunem, menedżerem łowiska, obiektu, bardziej łowiska, Kubiki, ta piękna woda, kilka stawów połączonych ze sobą. No i co? I spróbujemy z tego zrobić naprawdę mega fajne łowisko. To już jest fajnym łowiskiem, ale spróbujemy to udoskonalić. I czeka nas mnóstwo roboty. Ogólnie otwieramy też te łowisko, więc Kubiki zapraszam. I teraz Wam wszystko wszystkim opowiem, wszystko Wam pokażę, zaprezentuję. Myślę, że to będzie bardzo ciekawy, fajny projekt. I myślę, że to będzie też fajny sposób, aby spotkać się między innymi z naszym teamem, z nami oraz też fajna miejscówa na ryby z mega fajnymi rybami, z tą fajną dzikością, z tym klimatem. Ale to lecimy po kolei. Łowisko Kubiki znajduje się w miejscowości Chotyłów i jest to niedaleko granicy białoruskiej, wschodnia część Polski. Bardzo piękne miejsce na wypoczynek, na łowienie ryb. Kiedyś to było kąpielisko, teraz będzie łowisko. No i sami zobaczcie ten klimacik, pełno drzew, pełno roślinności, gałęzie. Tam dalej są nawet zwisające drzewa, zatopione drzewa. Ogólnie rzecz biorąc jest to agroturystyka, ale też teraz przerobimy to w pewnym sensie na łowisko wędkarskie dla wędkarzy. No i tak, pomysłów jest bardzo dużo, ja będę co jakiś czas wrzucał aktualizacje, na pewno będą przynajmniej dwa filmiki miesięcznie z tego łowiska. Ogólnie to praktycznie co weekend będzie można mnie tutaj spotkać, przynajmniej raz albo dwa razy w ciągu miesiąca, jeżeli chodzi o weekendy, tutaj będę. Na razie łowisko wstępnie będzie otwarte w weekendy, od piątku do niedzieli. Zobaczymy, może potem w wakacje będzie otwarte w tygodniu. Na pewno będzie otwarte przez całą majówkę, czyli tam przez chyba 7 czy 10 dni. Tu Wam się w sumie wyświetlają teraz daty, w których łowisko jest otwarte, jeżeli chodzi o majówkę, bo ta majówka jest bardzo duża, długa. No i ogólnie tych stawów jest tutaj kilka, są one mniej więcej wszystkie ze sobą połączone. Też jest taki mały staw zarośnięty, najmniejszy z tych wszystkich. I będziemy chcieli tutaj sprawdzić niedługo, jakie są ryby oraz coś z tego zrobić. Wiadomo, czeka nas dużo wycinki, porządków, no i przygotowania miejsca pod wędkarzy. W pierwszej kolejności zaczniemy przygotowywać stanowiska, więc na przykład to drzewko idzie do ścięcia, takie małe drzewka, krzaki będziemy teraz sobie ścinać i przygotowujemy miejsce pod wędkarzy. Jak widzicie, przede mną pełno zieleni, nastała wiosna, miejsca na łowisku jest dość dużo, wszędzie praktycznie idzie rozbić namioty, są jakieś ławeczki, stoliki, no tego wyposażenia jest dość sporo, są też kosze. No i sami zobaczcie, klimacik jest mega, to nie jest żadna pustynia, jest pełno drzew, pełno krzaków. Przygotowujemy to wszystko do tego, aby wędkarze mieli jak najwygodniej i aby też wędkarze mogli poczuć dzicz, tą przyrodę i ten klimacik. Obiekt jest bardzo duży, no ja już sobie tak naokoło łowiska przeszłem, zaplanowałem sobie 16 stanowisk. Większość z nich jest dwuosobowa, aczkolwiek te są chyba stanowiska jednoosobowe i jest jedno czteroosobowe aż.
Pytań na pewno jest dość sporo, nierozwiązanych tematów też jest dość dużo, ale to wszystko stopniowo będziemy rozwiązywać, będzie dużo filmików też. Czeka nas wielka tajemnica do zbadania, bo tak naprawdę ja tutaj byłem dwa razy na rybach, za każdym razem udało się połapać. No i na przykład wiemy już to, że jest bardzo dużo amura, więc jeżeli ktoś szuka łowiska, gdzie ma praktycznie pewnego amura, no to na pewno jest to dobra opcja. Jest dużo też tołpygi podobno, no i jest bardzo dużo sandacza. Dalej, też regulamin. Regulamin będzie specjalnie dostosowany do wędkarzy i na przykład będzie kilka ciekawych punktów, które na pewno spodobają się dla wielu osób. Sandacze będzie można łowić na żywca oraz na trupka, ale pod warunkiem, że łowimy na haki. Nie używamy kotwiczek, bo kotwiczki kaleczą ryby. Często po kotwicy ryba potrafi zdechnąć, po haczyku zdarza się to znacznie rzadziej. Haczyki są znacznie bezpieczne. Oczywiście łowisko złów i wypuść, każdą złowioną rybę wypuszczamy, no chyba że sobie chcemy tam płotkę czy wzdręgę, te 10-15 do 20 cm zaczepić sobie na żywca, jak najbardziej możemy. Dalej. Jeżeli się okazuje, że jakaś tam ryba nam zdechła, czy ma szansę zdechnąć, na przykład powiedzmy sandacz czy szczupak po złowieniu na żywca, zostawiamy tą rybę w wodzie. Jeżeli ta ryba daleko połknęła przypon, no to odcinamy przypon, tą rybę wypuszczamy. Jest 80% szans, że ta ryba normalnie wróci do siebie i normalnie sobie poradzi. Tak samo z węgorzem, jeżeli węgorz, tutaj węgorze, jeżeli węgorz połknął daleko nasz przypon, haczyk, obcinamy jak najbliżej pyska nasz przypon, naszą żyłkę. Duża szansa, że ta ryba sobie poradzi, a jak sobie nie poradzi, no to mamy w końcu sandacze, mamy w końcu węgorze, w przyrodzie nic nie ginie. Jeżeli jakaś tam ryba nam zdechła czy coś, no to ten węgorz czy ten sandacz je po prostu zje, bo na przykład węgorz czy sandacz żerują jak najbardziej na padlinie. Tematów, które poruszyć jest tyle, że ja nawet nie wiem, co mam dokładnie powiedzieć, ale to wszystko będzie aktualizowane, to wszystko będzie w filmach, więc śledźcie kanał. I tak, od kiedy jest otwarte łowisko? Łowisko jest otwarte od 19 kwietnia, czyli już za ten dzień czy dwa, w ten weekend jak najbardziej można przyjeżdżać, możemy tu się spotkać. Ja teraz od piątku do niedzieli będę cały czas na obiekcie, więc zapraszam chętnych. Regulamin, opłaty, rezerwacje, to wszystko znajdziecie na stronie sklep.rafish.pl. Jest specjalna zakładka, która Wam tutaj się pewnie wyświetla. Łowisko, kubiki, rezerwacje, tam jest podany regulamin, tam można zakupić bilety, tam też wybiera się stanowiska, tam też będzie mapka dostępnych stanowisk. Więc no, tak to się prezentuje. Wszystkie informacje, które tutaj na filmie nie wymieniłem, znajdziecie na sklep.rafish.pl, a jeżeli Wy macie jakieś pytania, śmiało pytajcie, ja odpowiem w komentarzach. No i też czytajcie komentarze, bo tam mogą być odpowiedzi na pytania, które macie w głowie, a które ktoś wcześniej zadał i ja już odpowiedziałem na nie. Na przykład tutaj na łączeniu stawu numer 1 ze stawem numer 2 jest stanowisko czteroosobowe. I tutaj normalnie 4 osoby się może pomieścić. Dwie osoby mogą łowić tutaj, dwie osoby mogą łowić tutaj, czy ewentualnie trzy tutaj, jedna tutaj. Jest to jedyne stanowisko czteroosobowe.
Ale jeżeli jedziecie na ryby, nie wiem, 4-5 osób, no to najlepiej sobie rezerwować stanowiska dwuosobowe obok siebie. A, no i też warto wspomnieć, jest zakaz używania pontonów oraz łódek, ale łódkę zanętową, taką sterowaną na pilot, jak najbardziej można używać i jak najbardziej na nią można łowić. Dalej, też kolejnym tematem jest to, że jeżeli łowisz metodami karpiowymi czy metodą sumową, czyli masz grubsze zestawy, no to obowiązkowo musisz posiadać z sobą większy podbierak oraz matę, najlepiej typu kołyskę. Na łowisku będzie możliwość wypożyczenia maty oraz podbieraka za niewielką opłatą. Więc tak ten temat wygląda. Jeżeli łowisz na spławik, czy na spławik, czy na jakiegoś tam lekkiego spinning, czy na lekki spinning, no to tej maty i tego dużego podbieraka nie musisz posiadać, bo to wiadomo, jest nielogiczne i bez sensu. Ale jeżeli łowisz metodami takimi grubszymi, typu karpiówki, no to koniecznie trzeba matę i podbierak taki większy z sobą posiadać. No i też najlepiej mieć ze sobą odkażacz do ran. Ale takie rzeczy będzie dało się wypożyczyć na łowisku, czy też na łowisku będzie mini sklepik, w którym będzie można sobie kupić sprzęt wędkarski, przynęty, zanęty oraz wszystko co potrzebne do wędkowania. Łowisko ma trochę przeszkód, no jest taka dzicz, są gałęzie i jakieś zatopione korzenie, więc no wydaje mi się, że to też takiemu urokowi dodaje dla łowiska. Oczywiście tych gałęzi, zaczepów jakoś mega, mega dużo nie ma. Tylko tam głównie przy brzegach, tam gdzie mogły drzewa jakieś tam rosnąć. Na łowisku możemy kupić trzy rodzaje zezwoleń: dzienne, nocne oraz całodobowe. Tutaj Wam się powinno wyświetlać, co od jakiej godziny i co ile kosztuje. Oczywiście to wszystko może z czasem się zmienić. Łowisko wstępnie na razie otwarte jest, tak jak wspominałem wcześniej, od piątku do niedzieli, od piątku do popołudnia do niedzieli do popołudnia wieczora. W święta też będzie otwarte oraz możliwe, że może uda się tak zrobić, że w wakacje będzie na przykład całe wakacje otwarte, ale to będę Was informował w kolejnych filmach. A Wy teraz jak najbardziej zadawajcie pytania. Wydaje mi się, że projekt jest mega ambitny, na pewno będą zarybienia zbiornika, na pewno będzie dużo takich dodatków, zmian. Też nas tutaj często będziecie mogli spotkać, bo ja często weekendami od piątku do niedzieli będę właśnie tutaj przesiadywał, ewentualnie ktoś z moich znajomych, innych tak podopiekunów łowiska. No i co mogę dalej powiedzieć? Na pewno będą organizowane zawody wędkarskie, jakiś tam może puchar Rafisza, może puchar kubików, więc no będzie się działo. Głównym celem jest wykorzystanie potencjału obiektu oraz zrobienie łowiska bardzo ciekawego i fajnego dla wędkarzy, gdzie każdy znajdzie coś dla siebie. Też ważny temat śmieci, a mianowicie chodzi o to, że śmieci zabieramy z sobą. Chyba że naprawdę koło stanowiska mamy kosz, który jest pusty, to jak najbardziej do niego śmieci można wywalić, ale ogólnie starajmy się mieć jakąś reklamówkę, torbę na śmieci z sobą.
Jest zakaz palenia ognisk, bo potem wiadomo, po tym ognisku zostają różne śmieci. Zakaz używania jednorazowych grilli, chyba że naprawdę gwarantujesz to, że posprzątasz tego jednorazowego grilla. Ale jak najbardziej można swoje te własne grille z sobą zabierać, wiecie, te większe. Możliwe, że w przyszłości, w ciągu tych najbliższych miesięcy postawimy tutaj co kilka stanowisk jakiegoś tam grilla, z którego będzie można korzystać. Oczywiście na łowisku, co którymś tam stanowisku, co kilkadziesiąt metrów, czy tam co kilkanaście metrów są rozstawione tej toje. No i też temat jest taki, że chcemy zrobić z tego łowisko komercyjne, ale też z elementem takiej dzikiej przyrody i natury, tak aby wiecie, że jedziemy na łowisko, w którym bardzo fajny rybostan jest, w którym idzie te ryby połapać, w którym jest zasada złów i wypuść, ale też otacza nas dzika przyroda. Aby to nie było takie, wiecie, kolejne łowisko typu zwykła pustynia, bez żadnych drzew, bez żadnego cienia, a tutaj musimy zachować takie pewne elementy, klimacik, otaczająca przyroda, zieleń oraz też fajny rybostan, gdzie każdy coś tam połowi. Te wszystkie stawy oczywiście są z sobą połączone. Temat wyposażenia domków i jak one wyglądają w środku. To wszystko zobaczycie w poprzednich filmach z Kubików, gdzie na pewno są one podane linki w opisie, albo są jakieś tam anotacje podpięte pod ten film. No i tutaj mamy te duże stawy, a obok nich jest taki mniejszy, w którym no, musimy sprawdzić najpierw, co się w nim znajduje. Oczywiście trzeba to będzie wszystko obczyścić, gałęzie poucinać, tak aby było wygodnie łowić. No i w sumie kilka jakichś tam pomysłów mam na ten stawik, taki dodatkowy, ale to w pierwszej kolejności musimy sprawdzić, co tutaj się znajduje, więc no będą cały czas jakieś aktualizacje. Potencjał jest bardzo duży i będziemy chcieli ten potencjał jak najbardziej wykorzystać.
Teraz pokażę Wam, jak znaleźć łowisko, gdzie ono się znajduje, a znajduje się ono we wschodniej Polsce, jak wcześniej wspominałem, bardzo blisko granicy z Białorusią i niedaleko Białej Podlaskiej, dosłownie około 15-20 km. Miejscowość to jest Chotyłów. Zjeżdżamy sobie na mapce, jest podana nazwa miejscowości Chotyłów i obok są widoczne te kilka stawów. Pierwszy staw, drugi staw, trzeci staw i czwarty staw. Czyli tutaj może gdzieś się wyświetla zaznaczone. Dalej, są dwa wjazdy, mianowicie jeden główny wjazd od ulicy Wierzbowej, przynajmniej tak tutaj pokazuje Google Maps. To jest pierwszy wjazd i objeżdżamy tutaj łowisko praktycznie w stronę plaży. I też mamy taki malutki stawek, który wcześniej pokazywałem, oraz drugi wjazd jest od strony drogi głównej jakby, gdzie trzeba tam jeszcze przejść przez płot od strony agroturystyki. Te wjazdy będą pokazane w kolejnych filmach. W następnym filmie pokażę, jak konkretnie, dokładnie dojechać na dane stanowisko.
I na przykład kiedyś, te kilka lat temu, naszym najczęściej odwiedzanym łowiskiem i ulubionym łowiskiem była Ekofarma Żelechów, która obecnie jest zamknięta przez to, że oferowała nam wiele atrakcji. No i na przykład tutaj mamy praktycznie to samo, a nawet może jest lepiej. Jest boisko do gry, można sobie pograć w piłkę nożną, jeżeli jedziemy na ryby ekipą. Jest boisko do siatkówki, można sobie pograć w siatkówkę. Są jakieś tam takie mini altanki, są jakieś takie mini ala parasole, gdzie możemy schronić się przed cieniem. Jest dużo malowniczego terenu do porobienia sobie jakichś fotek, do spędzenia bardzo fajnie czasu. Tam nawet dalej są huśtawki, więc no mega fajnie to wygląda. Też jest molo, są altanki, z których będzie można między innymi ryby łowić. Odnośnie ryb tutaj występujących, no to naprawdę no ryby są mega. Łapcie tutaj fotkę, gdzie Cezary z kolegą złowili ze szczupaka 99 cm, więc no praktycznie metrówka. W tym roku na pewno metra będzie miała. My połapaliśmy trochę amurów, też niektóre amury się tam pozrywały. Połapaliśmy sandacze, mega fajne sandacze tutaj są. I teraz łapcie galerię fotek ryb, które tutaj złowiły osoby w poprzednim roku. No mega karpie, mega tołpygi, więc no jest co złowić, każdy znajdzie coś tutaj dla siebie. I też to łowisko na przykład jest <laughs> wyjątkowe i fajne z tego względu, że możemy tu łowić na spławik, na federa, na karpiówki, na sumówki, na żywca i na spinning. No i tutaj mamy dużo zarośniętego terenu, niektóre z tych drzewek, krzaków musimy powycinać, aby przygotować Wam miejsce do łowienia ryb. I teraz w sumie ważny temat, odnośnie numerów telefonu na przykład, no to tu Wam się wyświetla teraz numer telefonu odnośnie łowiska, odnośnie ryb. I ten numer jest aktywny głównie w godzinach 8-16. W późniejszych czy wcześniejszych godzinach nie ma pewności, że ktoś odbierze, ale w 8-16 najlepiej SMS-em, ale można też i dzwonić. I teraz to jest pierwszy temat, to jest temat odnośnie łowiska, a odnośnie rezerwacji domków, bo są dwa domki kilkuosobowe, no to tu Wam się wyświetla numer odnośnie domków, bo to w ogóle domki, a łowisko to są dwa różne tematy, którymi się zajmują różne osoby. Więc jeżeli ktoś sobie chce wynająć domek kilkuosobowy, gdzie jest sauna, gdzie jest jacuzzi, tak jak to widzieliście w poprzednim filmie z Kubików, no to numer telefonu Wam tutaj się wyświetla, ewentualnie na fanpage'a Kubiki też można napisać. Zapraszam do polubienia profilu na Facebooku Kubiki, tam będą wrzucane zdjęcia między innymi z ryb, zdjęcia takie typowo z agroturystyki oraz z samego wypoczynku, więc no dużo tam informacji właśnie będzie się pojawiało na Facebooku. A obiekt naprawdę jest bardzo fajnie wyposażony na miarę XXI wieku. Mamy saunę, mamy jacuzzi, mamy domki kilkuosobowe, które w środku też są fajnie wyposażone, ale numer odnośnie rezerwacji tych domków wyświetla Wam się tutaj. Więc pamiętajcie o tym, że są dwa różne numery telefonu odnośnie łowiska i odnośnie domków i rezerwacji ich. Tam dalej już chłopaki pracują przy wycince i przy przygotowaniu stanowisk. No i patrzcie, to jest jeden ze stawów, a jest ich kilka, jest ich 3 albo 4. W sumie to 3 takie większe stawy i jeden taki malutki, więc 4 łącznie.
23 kwietnia, we wtorek, będą gotowe stanowiska i będą ponumerowane. Będzie o tym film. Od 26 kwietnia do 5 maja przez ponad tydzień łowisko otwarte. Jest to aż około 9 dni. Ja osobiście będę przynajmniej 5-6 dni, w innych dniach będę przelotem. Potem w weekendy będzie otwarte łowisko, a w wakacje może w tygodniu. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Obecnie od 19 do 21 kwietnia, czyli w najbliższy weekend, będziemy na łowisku Kubiki. Na stronie można wykupić wejściówkę i spotkać się oraz połowić razem z nami. Strona skleprafish.pl, zakładka łowisko Kubiki. Regulamin będzie tam jeszcze w ciągu najbliższych dni na pewno zmieniany, zasady też będą lekko zmienione. Obecnie jeżeli chodzi o weekend 19-21 kwiecień, czyli ten najbliższy, siadamy tam, gdzie jest miejsce, a miejsca jest bardzo dużo, więc chętnych zapraszam, na pewno się zmieścimy. Dalej, płatność może być na miejscu. We wtorek będzie film odnośnie płatności i reszty informacji.
Regulamin jest dostępny na stronie skleprafish.pl. Wystarczy w Google wpisać skleprafish.pl, wchodzimy na stronę i jest specjalna zakładka łowisko, jest specjalna zakładka Kubiki, łowisko, rezerwacja, agroturystyka. I w sumie tutaj mamy wypisany obecny regulamin. Ten regulamin może się zmienić, ceny też się mogą zmienić, godziny też się mogą zmienić. Na razie jest to wstępny regulamin i wstępne informacje. Też wszystkie aktualizacje będą wrzucane na Facebooka, czyli na fanpage'a Kubiki. Tutaj będą wrzucane wszystkie informacje odnośnie łowiska oraz tego, co tam się dzieje, jakie są zmiany. Dalej. Tutaj są podane ceny, jest też pineska dojazdu na łowisko, więc najlepiej kierować się tą pineską, ewentualnie adres podany jest, ale najlepiej używać pineski. Też niedługo będą kolejne filmy, jak do jakich stanowisk dojechać. Są podane tutaj regulaminy odnośnie łowienia na dane metody. Jest też informacja na temat wypożyczenia maty. Można kupić na łowisku odkażacz do ran, wypożyczyć podbierak, jak i też są opisane wszystkie metody połowu. Jest oczywiście zakaz kąpieli i tutaj wykupujemy zezwolenia. Mamy zezwolenia dobowe, mamy zezwolenia dzienne, mamy zezwolenia nocne, jest i też osoba towarzysząca. Dalej, na samej górze mamy podane, co od której godziny jest otwarte, czyli 120 zł doba, 120 zł doba od godziny 15 do 15 od piątku do soboty, z tym, że już w sobotę 15 trzeba się być zwiniętym. Dalej, jeżeli chodzi od soboty do niedzieli, to jest to od godziny 16 do 18, więc lekko ponad dobę, bo o godzinie 19 w niedzielę jest zamykane łowisko tak na razie, potem to się może zmienić oczywiście. Dalej, dobę też możemy kupić od godziny 8 do godziny 7 z soboty na niedzielę. Jeżeli chodzi o zezwolenia nocne, no to od godziny 15 do godziny 7 z piątku na sobotę lub z soboty na niedzielę w tych samych godzinach. Dalej, 50 zł dzień od godziny 8 do godziny 15 w sobotę, z soboty na niedzielę, 8 do 15 w sobotę lub od godziny 8 do 18 w niedzielę, czyli jak widać niedziela jest bardziej opłacalna.
Łowisko jest teraz otwarte od 19 kwietnia do 21 kwietnia, z tym, że w tym czasie 19-21 kwiecień każdy siada, gdzie jest miejsce. Miejsce jest bardzo dużo. Potem łowisko jest otwarte od 25 kwietnia do 5 maja, czyli przez ponad tydzień, a następnie w każdy weekend. Aby kupić zezwolenie, przechodzimy, chcemy na przykład łowić sobie w dzień, w niedzielę. Dodajemy zezwolenie jednodniowe, chcemy łowić w dwie osoby na stanowisku, no chcemy łowić w dwie osoby powiedzmy, dodajemy do koszyka dwa bilety dniowe, klikamy realizuj zamówienie, wchodzimy dalej realizuj zamówienie, podajemy swoje dane, sposób dostawy jest to wiadomo, łowisko, rezerwacja i tutaj wpisujemy datę, na przykład 21 kwiecień, dwie osoby, imię, nazwisko Jan Kowalski i Patryk Nowak. To jest takie przykładowe. 21 kwiecień, wiadomo, jest to łowisko, to jest to zezwolenie dniowe. Klikamy dalej.
Oczywiście po 23 kwietnia będą stanowiska ponumerowane i wtedy trzeba będzie jeszcze dodatkowo dopisywać numer stanowiska.
I wybieramy płatność. Płatność możemy wybrać albo przelewem, albo przy odbiorze na miejscu opiekun łowiska podejdzie i skasuje. Klikamy zamówienie z obowiązkiem zapłaty i temat ogarnięty. To oczywiście potem się lekko może zmienić. Możemy też sobie pobrać taką fakturę. Numerem zamówienia, czyli z biletem na łowisko jest ten numer zamówienia, który tutaj się wyświetla, czyli ten ciąg liter.
Łowisko jest otwarte od 19 do 21 kwietnia. Jeżeli chodzi o ten weekend, no to rezerwacji dokonujemy przez sklep, ewentualnie poprzez numer telefonu, który Wam tutaj się wyświetla. Aczkolwiek najlepiej przez sklep. My teraz od 19 do 21 kwietnia będziemy na łowisku, a potem wiadomo, majówka 23 kwietnia będą już ponumerowane stanowiska, więc będziemy sobie wybierać stanowisko i będziemy dokonywać rezerwacji również przez sklep. W tym filmiku to tyle, dziękuję wszystkim za obejrzenie, no i zapraszam w ten weekend na ryby na wspólne wędkowanie.